Witam Państwa serdecznie, moje nazwisko Waszkowska, na imię mam Joanna, jestem z Mysłowic, pracuję w Katowicach i w Sosnowcu, głównie w Sosnowcu w prywatnej szkole, w zespole szkół Twoja Przyszłość. I dzisiaj chciałam Państwa zainteresować moją metodą na bloga. Jak Państwo zauważyli, w tym tytule mojej prezentacji jest błąd. Powinno być na blog, prawda? To jest biernik, więc na kogo co? Dlaczego zastosowałam taką formę? Dlatego, że tacy też są moi uczniowie. Zauważyłam, że oni przede wszystkim zadowalają się językiem potocznym. Z czego to wynika? To wynika z tego, jacy oni są, albo jacy wydaje im się, że nie są, ale ja zauważyłam, że są. Przede wszystkim oni nie potrafią selekcjonować informacji. Wynika to też z tego, że oni nie tworzą żadnych hierarchii, komunikaty przez nich przepływają. No i przede wszystkim dlatego też się szybko nudzą, bo wszystkie te komunikaty są na jednym poziomie. Zadowalają się sloganem, bo to jest krótkie hasło, wystarczy im, to zazwyczaj jest wyszczególnione na stronie, bo to wszystko, co widzą dookoła nich, to taka duża strona www. Wszystko tak im przemyka. Odbierają wiele bodźców, ale żaden z bodźców nie jest najważniejszy, bo wszystkie są równie ważne, bo nie ma hierarchii. Z tego też powodu nie potrafią uzasadnić swojego zdania, bo oni często czują to samo w stosunku do tych samych albo różnych rzeczy, bo nie wiedzą, co to znaczy inne odczucie i nie umieją tego nazwać. To się wiąże z tym, że te myśli ich są urywane, nie są kompletne, często są skróty myślowe, no i nie dbają o spójność, no bo po co? Wystarczy rzucić hasło, skrót myślowy i jest wszystko w porządku, oni się dogadują. Taki język potoczny, czyli moi uczniowie są potoczni, a ja nie chcę, żeby byli potoczni. Bo oni też dużo chcą. Kiedy się z nimi troszeczkę porozmawia, to okazuje się, że oni chcą coś zapamiętać, chcą wykorzystać swój talent, często mają bardzo ciekawe pasje. Okazuje się, że bardzo by chcieli spróbować czegoś innego, może dlatego się nudzą, nie wiem. Okazuje się, że w ogóle chcą się rozwijać, interesuje ich progres. Oni chcą dostrzegać to, że się w ogóle zmieniają. Wiedzieć, po co to robię, to jest dla nich najistotniejsze, no bo oni bardzo chcą być podmiotami w tej komunikacji. Okazuje się, że oni chcą w ogóle pokazać, że coś potrafią, tylko czasami nie wiedzą jak. A natłok tych informacji, które chcą nam przekazać, im umyka, bo nie potrafią ich selekcjonować. Jak nie potrafią selekcjonować, to nie pokażą. W ogóle chcieliby pracować w zespole, ale też nie wiedzą jak. No bo każdy członek tego zespołu myśli po swojemu, myśli urywkami, więc się nie dogadują.
Okazuje się też, że to nie jest tak, że dostajemy uczniów, którzy nic nie potrafią. Te ich kompetencje językowe, społeczne, cyfrowe, to jest coś, co oni już przynoszą ze sobą i my mamy tylko je podtrzymać i rozwinąć. Nasi uczniowie bardzo chętnie napiszą opowiadanie. Kiedy się ich troszeczkę przymusi do takiego spokojniejszego myślenia, kiedy się ich przymusi do tego, żeby te urywki rozwinąć, okazuje się, że powstają ciekawe historie. Czasami znają też treść lektury. Okazuje się, że oglądają jakieś filmy, znają te filmy, potrafią, kiedy się ich zapyta, troszkę opowiedzieć po kolei, więc to też nie jest tak, że wszystko im całkiem umknie. Potrafią coś opisać, to jest trudne, bo tu trzeba się zatrzymać i troszeczkę powolutku te wszystkie elementy wyodrębnić, ale potrafią. Okazuje się też, że w tych kompetencjach cyfrowych Google nie ma dla nich w ogóle żadnych tajemnic, wszystko potrafią znaleźć. Niekoniecznie wiedzą, jak to oczywiście selekcjonować, ale uwielbiają tam szperać i są bardzo ciekawi tego, co znajdą. Czasami znajdują bardzo dziwne rzeczy, wiem to po klasie gimnazjalnej, którzy no, potem mnie zaskakują jako wychowawca tym, co znaleźli na przykład. Oni uwielbiają te swoje aplikacje, telefony dla nich to są czasami powody do radości i do przechwalania się, co już tam odnaleźli. I uwielbiają rozmawiać. Mają wielu znajomych, więc jak Państwo widzą, kompetencje społeczne. I okazuje się, że bardzo lubią mieć swoje zdanie, tylko tak jak na początku powiedziałam, nie za bardzo wiedzą, jak to zrobić. Pomyślałam sobie, że może im to jakoś umożliwić. I ponieważ ja pracuję na własnych materiałach, nie pracuję z podręcznikami, pracuję też na własnych programach, nie korzystam z programów wydawnictw. Jedyne, co mnie tutaj dyscyplinuje, to podstawa programowa. W podstawie programowej jest napisane wyraźnie, że ja mam te dzieci uczyć, wyrażać swoje zdanie, napisać to i rozumieć, co tam napisał i umieć odczytywać różne komunikaty. No to dlaczego nie blog? Blog jest bardzo dyscyplinującą metodą dla nauczyciela, bo to nie jest tak, że się powie uczniowi, słuchaj, zakładasz na Blogspocie konto i tam sobie piszesz. Trzeba im troszeczkę te czynności ograniczyć, no i przede wszystkim rozpoznać swoją grupę. Nie wszystkie grupy to zrobią. Nie wszyscy uczniowie się nadają do tego, żeby prowadzić blog. Więc nic na siłę. Przede wszystkim blog nie może iść moim zdaniem obok lekcji. Jeżeli już ja biorę się za blog, to on jest kompatybilny, ja potem pokażę, jak to zrobić. Trzeba sobie zastosować zasadę drobnych kroczków. Nie możemy tych uczniów zarzucić wszystkimi informacjami naraz i wszystkiego im naraz kazać zrobić. No i musimy być bardzo konsekwentni i czujni. Powiem Państwu szczerze, że no czasami tydzień taki dla mnie to kończy się na niespaniu, no 4-5 nocy nie śpię. No bo muszę to sprawdzić, muszę to przypilnować i to jest dla mnie trudne. No i przede wszystkim muszę im pokazać, po co im to jest potrzebne.
Tak jak Państwu mówiłam, każde zadanie do wykonania na blogu musi iść w parze z tym, co uczniowie robią. Ja stosuję taką zasadę, że blog dla ucznia to jest podsumowanie kilku umiejętności ćwiczonych na poprzednich lekcjach. Część nawet zadania blogowego jest wykonywana na lekcjach. No i trudności są stopniowane. Tu jak Państwo widzą, ten mój blog, uczytelnica.blogspot.com, to jego adres. Tam w tym miejscu zaznaczonym jest cała zakładka tutorial blogi czwarta, ponieważ ja te blogi w całym roku szkolnym prowadziłam do tej pory po raz pierwszy z czwartą klasą. W przyszłym roku chciałabym zaognić tą pracę do gimnazjum również, zagonić gimnazjalistów do działania. Ta podstrona ma 650 wejść miesięcznie, ponieważ ona przedstawia, w jaki sposób zaimplementować blogi do całego planu dydaktycznego na cały rok. Będę to uaktualniać, czyli jak będą uczniowie w piątej klasie, to będę to dalej tam rozwijać. Są tam zadania dla uczniów, jak również są takie intermedia, czyli miejsca, które ćwiczę na lekcji, żeby Państwo się zorientowali, jak ja z pewnej partii materiału wychodzę do zadania. Dla uczniów jest to świetna sprawa, bo jeżeli zgubią, bo ja zazwyczaj przymuszam ich, żeby korzystali z komórek na lekcji, jeżeli coś zapisuję na tablicy, jakieś zadanie domowe, to każę im zrobić zdjęcie, bo wiem, że tego raczej nie zgubią. Najczęściej brzydko zapiszą, krzywo, gdzieś zeszyt się zapodzieje, a w komórce raczej nic się nie zapodzieje, ale gdyby nawet, to tutaj mają wszystkie zadania wypisane. Jak Państwo widzą, na tym moim blogu jest łatwy dostęp do wszystkich blogów moich uczniów. Jest również treść zadania kolejnego, który jest do wykonania razem z terminem, z ilością punktów, ponieważ u mnie w szkole jest system punktowy, wszystkie oceny są wyrażone w punktach, więc ci uczniowie też mają jasną informację, za co są oceniani. Są też również ankiety dla uczniów, jeżeli są Państwo zainteresowani wynikiem tej ankiety, to też zapraszam na bloga. Są tam informacje, jak ocenili tę pracę moi uczniowie. Tutaj, jak Państwo widzą, uczeń nie musi od razu spisywać na dzień dobry wszystkich adresów do blogu swoich kolegów. Powiem Państwu szczerze, to jest najtrudniejsza robota na początku, jak oni zakładają tego bloga. Bo no, człowiek traci co najmniej 4 kilo na jednej lekcji. Bo strasznie trzeba biegać pomiędzy tym, ja nie mam, a proszę Pani, a tu mi się przesunęło, a ja nie wiem, co tu wpisać. Szczególnie z czwartoklasistami jest to strasznie męczące, więc jeżeli ktoś ma ochotę szybko się odchudzić, to wystarczy wrzesień, 4 klasy, czwarte założyć ze wszystkimi blogi, mają Państwo 10 kilo mniej. Na pierwszym W pierwszym poście również informuję rodziców, po co jest ta metoda. Więc jak Państwo sięgną do pierwszego postu na tym blogu, możecie Państwo też to potem wykorzystać jako argument dla rodziców, po co coś takiego się robi, bo nie chcę, żebyście Państwo narazili się na zarzut rodziców, że się zabawia na lekcji ucznia. Czyli taka, no to niczego się nie uczą, się bawią. Grają sobie na aplikacjach, dłubią w internecie, tak? Albo jeszcze, nie daj Boże, w domu siedzą i coś tam wypisują i grzebią. Więc warto tych rodziców przygotować, mają to potem Państwo z głowy. Oczywiście z rodzicami tak się w ogóle trzeba spotkać, bo w momencie, kiedy na przykład jak ja publikuję zdjęcia moich uczniów na tym blogu, muszę mieć zgody tych rodziców, tak samo oni między sobą muszą się porozumieć. Doceniam za wszystko tych uczniów. Jeżeli ja nie każę wkleić obrazka do tekstu notatki bądź tego postu, który mają wykonać, a uczeń to zrobi, to świetnie. Może ten obrazek być, jak Państwo widzą, taki koślawy, tak jak tutaj w Paincie, nie szkodzi. On się nauczył to umieszczać, jest świetnie. Jeżeli on napisze coś swojego dodatkowo, też oczywiście to doceniam. Jeżeli nawet przewiduję jakieś zadania dodatkowe, bo zawsze są jakieś zadania dodatkowe na szóstkę do tych prac, a uczeń jeszcze bardziej będzie wykraczał, to ja go nie ograniczam, niech on sobie pisze. Jeżeli chce dodatkowo jakiś post zrobić, proszę bardzo. Jest to świetna sprawa, jeżeli chodzi o historię pracy tego dziecka na blogu, bo Państwo mogą zobaczyć na każdym blogu ucznia, jak on się rozwija. Następną sprawą są informacje zwrotne. Nasz dzienniczek internetowy zrobił nasz nauczyciel, więc ja tam mogę sobie więcej powypisywać. Jak Państwo tam widzą, u góry jest fragment takiego wpisu dla rodziców, którzy widzą rodzice i tam mogę powyliczać wszystko, co ten uczeń zrobił dobrze, czego nie zrobił, ile punktów dostał, za co, na co, nad czym będziemy pracować. Jak również wstawiam komentarz na bloga każdemu uczniowi, żeby wiedział, z czym trzeba pracować i co zrobił dobrze. Informuję na stronie szkoły o tych działaniach. Nasza strona jest prowadzona dosyć dynamicznie, ale rodzice się cieszą, kiedy widzą, że to jest coś, co się udaje uczniom. Oczywiście korzystam z pomocy wszystkich fachowców. Ja bardzo dziękuję Państwu fachowcom Superbelfrów, którzy otworzyli mi dużo szerzej oczy na niektóre rzeczy. I staram się nawiązywać kontakty z innymi osobami, które prowadzą z uczniami blogi. Założyliśmy Padlet, gdzie umieściliśmy adresy do blogów naszych uczniów. Są to blogi dzieci. Możecie Państwo wtedy no nie tyle porównywać, tylko obserwować. Już kończę. Jakie są efekty? To są efekty dla dziecka. Na jedną rzecz patrzą z wielu perspektyw, więc uczą się ją obserwować wnikliwiej. Są bardziej kreatywni. Ten świat, który widzą, wiąże się im z tym, czego się uczą. Jeżeli oni przetworzą pewną informację, to mają utrwaloną. Rewelacyjnie wychodzi na opis. Oni robią już opis sytuacji i opis Tutaj uczuć, opis jakichś emocji, co to jest dopiero w gimnazjum tak naprawdę rozwijane, a te dzieci sobie radzą z tym rewelacyjnie. Umieją argumentować. Wyszło to z natury, bo musieli różne rzeczy uzasadniać. Co dla nauczyciela? Dla nauczyciela trudnością jest rozpalić zapał. Trzeba się nakręcić. Te błędy trzeba eliminować powoli. Trzeba się ugryźć 7 razy w język. Nie możemy wszystkiego od razu naprawić. Jeżeli dziecko robi coś źle i widzimy, że jest to 6 rzeczy, to musimy poprawić po kolei, nie wszystko naraz. Cieszę się z ich sukcesów i naprawdę to okazuję swoim całym ciałem i oni wtedy cieszą się ze mną. Nie każdy to potrafi, więc ekspresja nauczyciela, jeżeli nauczyciel nie potrafi, to te dzieci się potem tak trochę mogą znudzić wszystkim. No i na koniec te małe kroczki, no i nie zniechęcać się. Jeżeli im coś nie wychodzi i wszystko im się posypało, tak jak na przykład na początku posypała im się książeczka elektroniczna. Strasznie długo im to, embed nie umieli zrobić. I bardzo się ja załamałam, że mówię, Boże, za dużo wymagam od tych dzieci, ale się nie zniechęcałam i stwierdziłam, że trzeba, bo jak Państwo widzą, miny są zadowolone, a ja też jestem zadowolona. To jest kontakt do mnie, dziękuję i przepraszam za techniczne.
Dziękuję pięknie.